Podczas 10. rocznicy Wschodniego Forum Ekonomicznego we Władywostoku w Rosji, gdzie obecny był m.in. prezydent Władimir Putin, a także wiceprzewodniczący Komunistycznej Partii Chin. W minionych latach gośćmi byli również znani politycy, tacy jak premier Japonii Shinzo Abe, premier Malezji i wielu innych przywódców państw, a doradca Władimira Putina przedstawił kontrowersyjną tezę, ponieważ twierdzi on, że USA mogłyby stopniowo zdewaluować swoje 37 bilionów dolarów długu publicznego poprzez system kryptodolarowy. Co to dokładnie oznacza i dlaczego jest to ważne dla Ciebie jako inwestora w Europie? Przyjrzymy się teraz. Dla wielu brzmi to początkowo jak szalona teoria spiskowa, ale ponieważ na tym kanale chodzi o racjonalną ocenę faktów, przyjrzyjmy się temu bliżej. Ponieważ opiera się to na starej sztuczce z historii finansów, dług publiczny zmniejsza się poprzez inflację, a cyfrowy dolar mógłby przenieść tę grę na zupełnie nowy poziom. Przyjrzyjmy się najpierw sytuacji zadłużenia USA. Obecnie dług publiczny USA wynosi ponad 37 bilionów dolarów, a co roku deficyt rośnie o kolejne biliony. Ponadto tylko w tym roku powstało ponad 2 biliony dolarów nowego długu publicznego. Odpowiada to ponad 120% rocznej produkcji gospodarczej, co stanowi więcej niż Stany Zjednoczone generują w ciągu roku. Historycznie rzecz biorąc, wartości powyżej 120% są bardzo niepokojące i dlatego same Stany Zjednoczone płacą ponad bilion dolarów rocznie. Odsetki. I żeby to zobrazować, to więcej niż Chiny wydają rocznie na swoje wojsko. Tę sumę nie da się już opanować przez oszczędzanie czy klasyczne reformy. Zaraz wam to wyjaśnię. Pytanie więc brzmi, jak Stany Zjednoczone mogą się z tego kiedykolwiek wydostać? A więc stary trik, redukcja zadłużenia przez inflację. Historycznie rzecz biorąc, państwa mają jednak trzy możliwości pozbycia się długów. Możliwość pierwsza, i właśnie to próbowano zrobić. W tym roku Elon Musk i Donald Trump wspólnie rozpoczęli inicjatywę Doge, gdzie na wzór argentyńskiego prezydenta Javiera Mileja chcieli sięgnąć po przysłowiową piłę łańcuchową i pierwotnie zaoszczędzić 2 biliony dolarów. To wszystko nie do końca się udało, bo jeśli spojrzeć na liczby, a jest na ten temat wiele raportów, to w sumie udało się zaoszczędzić tylko około 150 milionów dolarów. A wydatki państwowe są na przykład w tym roku jeszcze wyższe niż w zeszłym roku. Drugą możliwością jest wzrost gospodarczy. Gospodarka rośnie szybciej niż zadłużenie. Tutaj mamy teraz Scotta Bessenta, amerykańskiego sekretarza skarbu, który powiedział: OK, Trudno tak z dyscypliną budżetową, ale będziemy stymulować gospodarkę, żeby mieć silniejszy wzrost gospodarczy niż nowy dług w procentach. I w ten sposób wyrośniemy z zadłużenia. Trzecia możliwość, o której oczywiście trudno mówić publicznie, zwłaszcza jeśli jest się emitentem światowej waluty rezerwowej, to inflacja. To znaczy, że dług pozostaje nominalnie taki sam, ale siła nabywcza pieniądza spada. I Stany Zjednoczone już raz bardzo skutecznie to zastosowały. Bo Stany Zjednoczone są od czasów II wojny światowej bezsprzecznie numerem 1 wśród światowych potęg na tej planecie. A po tej II wojnie światowej wskaźnik zadłużenia państwa wynosił już ponad 120%. Na skutek inflacji i sztucznie zawyżonych stóp procentowych w 1980 roku spadło ono poniżej 30%. A teraz niektórzy pewnie się zastanawiają, no cóż, Stany Zjednoczone musiały niesamowicie sumiennie spłacać swoje długi. Ty tego nie masz. Tak, długi zostały zdewaluowane. Dlatego przyjrzymy się teraz bliżej koncepcji kryptodolara. Obecnie już ponad 100 banków centralnych pracuje nad cyfrowymi walutami banków centralnych, lepiej znanymi jako CBDC. Chiny są już bardzo zaawansowane z e-yuanem. Unia Europejska testuje cyfrowe euro. Moim zdaniem także Stany Zjednoczone w końcu pójdą tą drogą, ponieważ dolar jest kręgosłupem światowego handlu. I właśnie w tym miejscu pojawia się teza doradcy Putina, ponieważ twierdzi on, że dzięki cyfrowemu dolarowi, czyli pewnego rodzaju państwowo gwarantowanemu pieniądzowi, stablecoiny mogłyby umożliwić USA globalizację swojej inflacji. To oznaczałoby, że nie tylko Amerykanie, ale wszyscy użytkownicy dolara na całym świecie ponosiliby koszty dewaluacji. Przyjrzyjmy się więc, jak ten mechanizm wygląda w praktyce. A więc jak mogłaby działać dewaluacja za pośrednictwem stablecoinów? Wyobraź sobie, że Fed oficjalnie wprowadza cyfrowego dolara. I ten dolar jest używany we wszystkich portfelach i aplikacjach na całym świecie, zarówno przez nas, obywateli, jak i przez firmy oraz inne państwa. Już dziś widzimy na przykładzie US Dollar Tether czy USDC, że miliony ludzi wolą trzymać stablecoiny dolarowe niż własną słabą walutę narodową, gdzie zazwyczaj inflacja jest jeszcze wyższa. I właśnie tutaj tkwi trik, który mogą wykorzystać Stany Zjednoczone. Bo jeśli USA pozwolą na inflację, co według wypowiedzi amerykańskiego sekretarza skarbu Scotta Bessenta właściwie stanie się automatycznie, bo jeśli chce stymulować gospodarkę, to jak to zrobić? Poprzez wpuszczenie do obiegu większej ilości pieniędzy, a konkretnie przez uchwalenie tzw. Big Beautiful Bill, czyli stymulowanie rynku. Dlatego spodziewamy się również drugiej fali wysokiej inflacji.
A jeśli Stany Zjednoczone de facto pozwolą na inflację lub ona w tym przypadku nastąpi automatycznie, to siła nabywcza dolara spada. A dzięki kryptodolarowi lub po prostu stablecoinom ta inflacja jest automatycznie rozprzestrzeniana globalnie. Handlarz w Nigerii, inwestor w Niemczech czy firma w Azji. Wszyscy, którzy trzymają cyfrowego dolara, odczuwają jego dewaluację. Innymi słowy, kryptodolar lub stablecoiny byłyby turbodoładowaniem, które pozwala eksportować redukcję zadłużenia poprzez inflację na cały świat. Moglibyśmy teraz w tym wideo zanurzyć się jeszcze głębiej, dlatego jeśli jesteście zainteresowani kontynuacją, a także tym, jak obecnie wygląda sytuacja między zachodnimi mocarstwami a państwami BRICS pod przewodnictwem Chin, napiszcie mi o tym w komentarzach. Na ten temat zrobiłem już kiedyś film, który ma ponad 100 tysięcy wyświetleń, ale teraz przyjrzyjmy się najpierw, co to właściwie dokładnie oznacza dla nas, inwestorów. A więc gotówka nie jest bezpieczna. Kilka tygodni temu nagrałem na ten temat film o euro, w którym ciągle pojawia się to pytanie, ok, kiedy euro pęknie? Euro nie pęknie, euro już dawno upadło, tak samo jak każda waluta typu fiat money. I właśnie to widzimy znowu w gotówce. Od wprowadzenia euro, czyli w jego 26 roku istnienia, stracił on 88% wartości względem złota i względem S&P 500. 80% utraty siły nabywczej. To znaczy, że gotówka, czy to dolar, czy euro na koncie, po prostu realnie traci na sile nabywczej. Amerykańskie obligacje też nie są już bezpieczne. Widzimy to, co zostało wywołane przez inwazję Rosji na Ukrainę w 2022 roku. Od tego czasu zrozumiano, jak dolar lub globalny system płatniczy mogą być używane jako broń. Widzimy to również. Chińskie zakupy złota od tego czasu wzrosły pięciokrotnie. Po raz pierwszy od 1996 roku zagraniczne banki centralne posiadają więcej złota niż amerykańskich obligacji. Dlatego amerykańskie obligacje również nie są już bezpieczne. Nie ulegną wprawdzie niewypłacalności, ale nie przyniosą zysków powyżej poziomu inflacji, bo taki jest właśnie zamysł. Kto świadomie wykorzystuje inflację, robi wszystko, by wierzyciele obligacji znaleźli się wśród przegranych, a zyski lub zwycięzcy są całkowicie jasne. To realne aktywa materialne, a więc surowce i energia, nieruchomości w dobrej lokalizacji, złoto jako zabezpieczenie i przede wszystkim historycznie najlepsza klasa aktywów.
Akcje z solidną siłą ustalania cen, a jeśli chcesz wiedzieć, jak uczynić portfel odpornym na kryzysy, i nie chodzi tu o krach, lecz o to, jak skonstruować portfel na każdą sytuację rynkową jako portfel na każdą pogodę. Teraz masz możliwość przetestowania. Zróbmy jeszcze raz krótkie porównanie z latami 70., które już kilka razy przywoływałem jako punkt odniesienia. W latach 70., kiedy inflacja była dwucyfrowa, traciły na wartości. Obligacje traciły na wartości w ogromnym stopniu. Kto natomiast postawił na przykład na złoto i złote monety, czego jeszcze nie widzimy, bo inflacja jest wciąż niska, albo miał w portfelu ropę, ten nie tylko zdołał zrekompensować inflację, ale nawet ją wyraźnie przewyższyć. A czy Stany Zjednoczone rzeczywiście wprowadzą cyfrowego dolara? To, jak już mówiłem, nie jest dla mnie aż tak istotne, bo w gruncie rzeczy stablecoiny są już cyfrowym dolarem amerykańskim. Czy zdecydują się zdewaluować swoje długi, pozostaje na razie otwarte. Otwarte, ale pewne jest jedno. Redukcja zadłużenia poprzez inflację to najstarszy trik w historii finansów. Nigdy nie mówi się o tym publicznie. A mimo to wiele państw, w tym Stany Zjednoczone, już po II wojnie światowej z tego korzystało. A tak przy okazji USA ma obecnie drugi co do wielkości deficyt budżetowy od czasów II wojny światowej. Dla Ciebie jako inwestora oznacza to przede wszystkim nie polegaj ślepo na gotówce ani na obligacjach skarbowych. Trzymaj w tych instrumentach tylko niezbędną żelazną rezerwę. Zbuduj portfel, który pozostanie odporny, zwłaszcza w środowisku inflacyjnym. A teraz oczywiście interesuje mnie Twoje zdanie. Czy zaufałbyś cyfrowemu dolarowi? A może widzisz w tym raczej ryzyko? Napisz mi w komentarzach. Widzimy się w kolejnym filmie.